Ten tydzień rozpoczęłam sobie od dobrze zapowiadającej się literatury obyczajowej Zostań ze mną. Ja po tę pozycję sięgnęłam z polecenia Fefiorki. Możecie ją kojarzyć z Instagrama. Okazało się, że oczywiście moja widzka Brygida też czyta tę książkę. Poleca. Podobało jej się, może nie bardzo, ale podobało się. Więc mam nadzieję, że im się spodoba. Mamy tutaj 26-letnią dziewczynę, która wychowała się w Toronto. Przez 2 lata mieszkała na Alasce, natomiast ze swoją matką wyprowadziła się z Alaski do Toronto. Tam dojrzewała, dorastała, studiowała, podjęła pracę w banku i właśnie z tej pracy została zwolniona. Na tym etapie, na jakim jestem, czyli na stronie 89 na stronie 350, jeśli chodzi o czytnik, bo nie mam wersji papierowej, to ta dziewczyna przechodzi w swoim życiu wielkie zawirowanie. Związane to jest z życiem miłosnym, z życiem rodzinnym, z życiem zawodowym, więc u niej to jest taki roller coaster związany ze zmianami. I pewnego dnia otrzymuje telefon, związany jest ten telefon z jej ojcem, który wciąż mieszka na Alasce. Nie wyprowadził się stamtąd wraz ze swoją żoną Susan, czyli matką głównej bohaterki, z tego względu, że jest bardzo mocno związany z Alaską, tam ma firmę, która związana jest z samolotami, awionetkami, no z firmą, która tak naprawdę związana jest z niebem, z podróżami podniebnymi. I nasza bohaterka postanawia pojechać na Alaskę, poznać swojego ojca. Oczywiście to jest podyktowane pewnymi względami, dlaczego ona do tego ojca jedzie, ale ja Wam tutaj tego nie będę mówiła, bo to może być spoiler, może ktoś nie chce o tym wiedzieć, a ja Wam nie chcę zdradzać za dużo. I oczywiście tam poznaję pewnego chłopaka, który jest niesamowitym gburem, który mnie irytuje i nie potrafię zrozumieć jego zachowania. Mam nadzieję, że to się wszystko zmieni. I gdzieś tam zapewne między nimi coś zaiskrzy. Na razie czyta się to dobrze, chociaż ta historia Bardzo powoli się rozwija to i mamy opisy życia tej dziewczyny, mamy oczywiście teraźniejszość naszej głównej bohaterki. Wszystko jest takie spokojne, bez żadnego rollercoastera emocjonalnego. Zobaczymy, czy to się zmieni w związku z Alaską, na którą pojechała. Mam nadzieję, że ten tytuł okaże się dobrą obyczajówką, dobrym romansem. Ja jeszcze określam tą książkę mianem obyczajówki, bo tam romansu aktualnie nie ma. No ale wszystko się jeszcze może wydarzyć. Ja dzisiaj dużo załatwiałam na mieście. Byłam na poczcie, nadałam paczki z Vinted i byłam u kosmetyczki na paznokciach. Zmieniłam kosmetyczkę i to był strzał w dziesiątkę. No, jestem zakochana w moich paznokciach. Nie wiem, czy będziecie widzieć, ale no po prostu są boskie. Skromność, ale mi się oczywiście bardzo te paznokcie podobają. Dobra, jest za 15 12. Uciekam do łóżka, biorę czytnik i później spać. Jest wtorek, niedawno wstałam, jest godzina 10:20. Właśnie przyszłam sobie zrobić mrożoną kawę i powiedzieć Wam o Zostań ze mną. Wczoraj przed snem jeszcze sobie czytałam na czytniku i powiem Wam, że rozumiem zachowanie głównego bohatera, rozumiem to, dlaczego tak postrzega Kalę, bo tak nazywa się nasza 26-latka. Chodzi o to, że na Alasce tam wszyscy wszystko o sobie wiedzą, tam jest taki bardzo wiejski klimat. I nagle pojawia się dziewczyna, która ma makijaż, która ma mnóstwo kosmetyków, która ma markowe ciuchy. I wiem, że to jest stereotypowe i wiem, że mógłby on być bardziej dla niej uprzejmy. Nie, mógłby nie zachowywać się jak dupek. No ale staram się go zrozumieć. I ciekawa jestem, czy słowa tego mężczyzny dotrą do naszej bohaterki. On powiedział jej, że żyje w takiej iluzji instagramowej, że zamyka się w takiej bańce i nagle przylatuje tutaj na Alaskę i zachowuje się bardzo roszczeniowo, więc akurat tutaj w sumie popieram bohatera, więc może jestem jedną z niewielu, która akurat z nim się zgadza. Mam nadzieję, że między nimi zacznie się coś tutaj dziać, coś zaiskrzy i ciekawa jestem, jak ta relacja się po prostu rozwinie. Więc o tym Wam chciałam powiedzieć. Tutaj robię sobie mrożoną kawę.
I chciałam właśnie w takiej formie Wam o tym opowiedzieć przy robieniu kawy, bo to też jest jakby inna forma przekazu podczas takiej normalnej, codziennej czynności. Jak na razie jest naprawdę fajnie, rozkręca się to dość powoli, ale mi to absolutnie nie przeszkadza. W ogóle fantastyczny jest ten klimat tej Alaski, to jak ja odkrywam w ogóle tamtejsze zwyczaje, to jak ludzie w ogóle żyją na Alasce, to jest dla mnie coś naprawdę godnego uwagi i z zachwytem po prostu czytam tą książkę, więc kończę kawę i idę czytać. Czytam sobie dalej. Zostań ze mną. Jestem na stronie 140 na stron 350. Tak tutaj mam zapisane na czytniku. Bardzo dobrze mi się czyta tą historię. To jest taka otulająca chłodem, spokojem, alaskańskim klimatem powieść, która zachwyca w jakimś stopniu. Na pewno będzie to pozycja dla osób, które lubią, kiedy historia nie pędzi na łeb na szyję, kiedy każde wypowiedziane słowo ma znaczenie dla historii. Będzie to historia dla osób, które lubią bohaterów, których relacja jest trochę skomplikowana, gdzie nie zakochują się w sobie od pierwszego wejrzenia, tylko gdzieś to uczucie tak powoli kiełkuje. No, to jest jedna z tych historii i jak na razie jest bardzo dobrze i przede mną jeszcze 210 stron i tyle wrażeń przede mną, mam nadzieję. Na razie jest super, bardzo dobrze mi się to czyta i no i tyle. A dzisiaj przyszła do mnie paczuszka od wydawnictwa Relacje. Mogliście tam zauważyć na przebitce paczuszkę, w sensie te dwie książki, które otwierałam. Paczuszkę z dwoma książkami, które tam się znajdowały.
Pierwsza książka to reportaż Autostrada Łez. Jest to historia, prawdziwa historia rasizmu, obojętności i szukania sprawiedliwości dla zaginionych i zamordowanych kobiet i dziewcząt z rdzennych społeczności. Tutaj w ogóle dziennikarka, autorka tego reportażu powróciła właśnie w rodzinne strony i pokazała wpływ tragedii na rodziny ofiar i ich społeczności. Tutaj chodzi o te tubylcze kobiety i dziewczęta, które zostały zgwałcone, które zostały po prostu poturbowane w jakimś stopniu. Podobno jest to bardzo mocna książka, bardzo nacechowana takimi negatywnymi wydarzeniami. Niedługo będę czytać, więc na pewno też Wam dam o niej znać. Kolejna książka od wydawnictwa to książka Supernormalsi. Trudne dzieciństwo i niezwykła historia odporności psychicznej. Bardzo dobrze, że takie książki są wydawane, które traktują o psychice, o trudnym dzieciństwie. Myślę, że większość z nas gdzieś może ten element trudnego dzieciństwa wydobyć z nas samych, więc daję znać, że taka książka została wydana przez wydawnictwo Relacje. Na ten moment to będzie tyle. Wracam do Zostań ze mną. Dosłownie przed momentem przyszedł do mnie kurier, drugi dzisiejszego dnia, i przyniósł mi paczuszkę od wydawnictwa Szczeliny. Jest to odłam, ja to tak nazywam, wydawnictwa otwartego. Szczeliny będą zajmować się non-fiction, z czego jestem naprawdę bardzo, bardzo, bardzo zadowolona. Pierwszą książką w ramach współpracy z tym wydawnictwem jest książka Ameryka, Dom Podzielony. Jestem zachwycona wydawaniem tych reportaży. Szczeliny mają za zadanie poszerzać czytelnicze horyzonty w związku z pewnymi tematami, z pewną tematyką, która będzie, myślę, ciekawa dla czytelników. Także jestem mocno zaintrygowana tym reportażem, niedługo będę czytać i na pewno Wam o nim dam znać. I do książki <laughs> dołączona była również torba materiałowa z logiem wydawnictwa. Także super paczuszka i widzimy się przy opinii na temat Ameryki.
Wróciłam właśnie z Empiku, dlatego mój pies mnie tak wita. Pokażę Wam, co sobie kupiłam. Ja praktycznie wcale nie kupuję w Empiku stacjonarnie. Jak już to poprzez aplikację. Natomiast odbierałam paczkę dla najmłodszego członka rodziny. To jest książka taka sensoryczna. Dotknij, naciśnij, posłuchaj, nie łaskocz Hipcia. Chrześniak mojego narzeczonego dostał od nas taką książeczkę z lwem, takimi afrykańskimi zwierzątkami. Rafik, cicho, bo muszę coś powiedzieć. I stwierdziliśmy, że kupimy mu teraz z Hipciem. Jest tutaj jeszcze papuga, jest tutaj małpka i jest tutaj impreza, czyli ta ostatnia strona to są dźwięki wszystkich tych zwierzątek. Tu mamy Hipcia i jak go połaskoczemy, to wydaje takie swoje dźwięki. Tak samo mamy tutaj papuszkę. No urocze to jest, więc jeśli macie w swoich rodzinach maluszki, czyli roczek i mniej i trochę więcej, to bardzo, bardzo Wam polecam takie książeczki z tej serii. I tą książkę, którą sobie wzięłam w Empiku i skorzystałam z promocji 20% przy odbiorze zamówienia, to książka Let's Talk About It. Jest to książka w formie takiej powieści graficznej, można tak powiedzieć. Tutaj rozmawiamy o seksualności, o dorastaniu, o związkach, przyjaźni, orientacji seksualnej, anatomii, tożsamości seksualnej. No myślę, że jest to bardzo, bardzo potrzebny komiks, bardzo potrzebna powieść graficzna. Mamy tutaj napisane na okładce, że relacje, płeć oraz seks, czyli wszystko, o czym chcesz pogadać, a nie wiesz jak. Ja muszę mieć u siebie tę pozycję. Jestem jej bardzo ciekawa, na pewno jak ją tutaj przejrzę, przeczytam, to we vlogu o niej Wam opowiem, natomiast daję znać, że taka książka wyszła. Myślę, że ta książka sprawdzi się idealnie dla młodzieży, dla czytelników 15+. Bo warto wiedzieć o swojej seksualności, o anatomii, o wszystkim tym, co ważne, a niestety w szkołach jest to temat tabu, także daję znać, że taka książka właśnie wyszła niedawno. Ta książeczka została wydana przez wydawnictwo Jaguar.
Lecę się pakować, bo wyjeżdżam jakby na 2 tygodnie do mojego narzeczonego, więc lecę się troszkę spakować i zabrać książki i czytnik, chociaż ja mam bardzo blisko do domu, natomiast muszę spakować swoje rzeczy, żeby mieć w co się tam po prostu ubrać. Jest piątek, godzina 16. Skończyłam czytać dzisiaj Zostań ze mną i daję finalnie tej książce 3,5 gwiazdki na 5. Uważam, że jest naprawdę taka dobra, spokojna, alaskańska historia. Zakończenie mnie nie usatysfakcjonowało, natomiast kiedy zamieściłam te kilka słów o tej książce na moim Instagramie, na story, dostałam wiadomość od jednej z moich obserwatorek, że niedługo wyjdzie druga część, z czego się bardzo cieszę, dlatego że zakończenie tej książki aż prosi się o rozwinięcie. Kiedy ta historia się kończyła, to ja dopiero osiadałam w tej relacji między dwójką głównych bohaterów. Jakby zaczęłam dopiero żyć tym wszystkim i nagle to już koniec. No to było dla mnie zbyt mało. Natomiast sama historia, tak jak mówię, jest bardzo spokojna, urocza. Jest szczególnie przeznaczona dla osób, które potrzebują chwili wytchnienia, które potrzebują książki, która daje im taki spokój. Uwierzcie mi, że ta historia przenosi nas na Alaskę, do bohaterów, którzy mają swoje życia, które te życia są w taki sposób wykreowane, że my czujemy się, jakbyśmy tam z nimi byli, jakbyśmy łapali z nimi po prostu każdy oddech. Tam na Alasce życie pozbawione jest pędu. Oczywiście Alaska też rządzi się swoimi prawami i kiedy przychodzi zima, to i nastają wtedy bardzo, bardzo złe czasy, bardzo, nie, może nie złe, ale trudne, ciężko jest z jedzeniem, z komunikacją i tak dalej. Natomiast w tej książce wszystko zostało tak fajnie ukazane i niesamowicie dobrze mi się tę książkę czytało. Czytałam ją w sumie 5 dni, dlatego że mi się nie podobała, czy męczyłam się z nią, absolutnie nie. Po prostu ta książka była dla mnie taką chwilą, gdzie mogłam usiąść z książką, gdzie mogłam zaszyć się pod kocem i poznawać losy bohaterów. Dla mnie ta książka mogłaby się nawet nie kończyć. Ona naprawdę jest bardzo spokojną książką. Tam Nie ma właśnie takiego rollercoastera emocjonalnego. Owszem, są momenty wzruszenia, momenty, które aż ściskają gardło. Zdecydowanie ta historia potrzebuje kontynuacji, więc bardzo, bardzo się cieszę, że ten drugi tom zostanie w końcu wydany i bardzo, bardzo nie mogę się tego wszystkiego doczekać. Także ode mnie 3,5 gwiazdki na 5, jeśli szukacie spokojnej, dobrej, takiej urokliwej i alaskańskiej historii, to Zostań ze mną jest książką dla Was. Będzie tyle, jeśli chodzi o tego vloga. Udało mi się przeczytać jedną książkę. Ubolewam nad tym, nie ukrywam. Natomiast teraz jestem u narzeczonego i tutaj mu pomagam ogarniać gospodarstwo domowe. I czasami po prostu nie miałam czasu na to, żeby jeszcze zacząć inną książkę czytać. Natomiast teraz zabieram się za Szeptacza w ramach akcji Kryminalny Wrzesień u Pauli Rudy recenzuje. Myślę, że w kolejnym vlogu będę mogła Wam o tym Szeptaczu opowiedzieć. Dzięki Wam bardzo, że oglądaliście i dajcie mi koniecznie znać, co Wam udało się w tym tygodniu przeczytać albo co aktualnie czytacie. Widzimy się w kolejnych filmach. Cześć!